T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Maćku, dziś stoję tu pod gniazdem, gdzie zwykłeś dopingować ukochaną drużynę. I choć fizycznie ciebie tu nie ma, czuję twoją obecność, bo wiem, że nigdy nie opuściłbyś meczu. Razem z chłopakami nie potrafimy sobie wyobrazić, że już nigdy nie będziesz z nami malował opraw, wymyślał haseł na transy, szył sektorówek, wieszał flag. Już nie pojedziesz z nami na wyjazd, nie staniesz z nami w sektorze i nie zaśpiewasz Ultras Niebiescy. Nie pójdziemy już razem na imprezę i nie podwieziesz nas swoim czerwonym Ferrari Schumachera. Już nie namalujesz grafu, nie odpalisz racy. Jesteśmy pewni jednak tego, że tak jak dziś, tak zawsze będziesz obecny w naszych myślach i sercach. Dziękujemy Ci za zaszczyt bywania z Tobą. Dziękujemy Ci za herb U N, którego projekt powstał przy Twoim udziale. Dziś ślubujemy Ci, bracie, że nigdy Ciebie nie zapomnimy i będziemy wypełniać rolę ultrasa tak, jak robiłeś to Ty przez te kilkanaście lat. Z takim zaangażowaniem i poświęceniem, z takim zapałem i miłością, jaką Ty obdarowywałeś ruch. Niech Twoja osoba będzie przykładem i wzorem do naśladowania dla nas i dla innych. Bywaj, przyjacielu, zawsze z Tobą.
Dziękujemy serdecznie.
Dobra. Dawać Herman, Herman K S druga, ale głośno wszyscy. Dawaj jeszcze Herman, Herman, zawsze z nami jedziemy.
Drodzy Państwo, zakończyliśmy minutę ciszy poświęconą Maciejowi Sawickiemu, Hermanowi, tak jak powiedziałem, wszyscy kibice są przekonani, że gdzieś tam z góry Maciej będzie obserwował to, co w tej chwili, drodzy, dzieje się na boisku i jest z nami duchem tu przy ulicy Cichej sześć. A w tej chwili, drodzy Państwo...